dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Elewator zbożowy. Przyjaciele, musimy realistycznie ocenić nasze położenie. Zostaliśmy odcięci od sześćdziesiątej drugiej Armii. Jesteśmy tu otoczeni. Wydaje się, że nie ma dla nas nadziei, ale możemy zmienić bieg bitwy. Oczy armii, ojczyzny zwrócone są na nas i polegają na nas. Niemcy atakowali już wcześniej. Teraz wiedzą, że będziemy walczyć. Zabiliśmy już wielu Niemców podczas ich prób przejęcia elewatora. Ich artyleria i czołgi nie dosięgną nas w środku, więc będą próbowali szturmować piechotą. Towarzysze! Sprawimy, że drogo nam za wszystko zapłacą! Następne natarcie wroga postaramy się powstrzymać już na stacji W A K. Wystrzelajcie ich, gdy pojawią się na podjazdach. Jeśli okażą się zbyt silni, przegrupujemy się przy taśmociągu, przed samym elewatorem. Tam będziemy się bronić, ponownie wykorzystując otwartą przestrzeń, na której pojawi się wróg. Jeśli zmuszą nas do odwrotu, wykorzystamy sam elewator jako naszą fortecę. Postaramy się, by nie dostali się łatwo do środka oraz by musieli toczyć ciężki bój o każde piętro. Utrzymamy parter i nie pozwolimy im wejść do budynku. Następnym punktem przegrupowania będzie drugie piętro. Jeśli okażemy się zbyt słabi, czwarte piętro będzie naszym ostatnim bastionem. Stamtąd nie ma już dokąd pójść, więc nie będzie możliwości odwrotu. Towarzysze, znamy swoje obowiązki. Spełnimy naszą powinność wobec towarzysza Stalina, tego miasta i całego ludu pracującego.
Siemano ludziska, z tej strony mister Rashibo <clears throat> i kontynuujemy naszą zabawę <laughs> w Red Orchestra dwa Heroes of Stalingrad. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tutaj zatrzymamy Stalingrad! Stalingrad! Miasta noszące imię naszego
Dobra, no, no. Drużyny wszystkie mają się okopać do kurwi nędzy na tym budynku. Jeden. Drugi. Niestety nie rozumiem czemu, ale tylko w tej części misji zdarzają mi się spajki. Nie wiem dlaczego. Nie wiem czemu. O Jezu! No. Obandażować, obandażować. Kurwa, pogonić go kolbą. Dobra, jakoś udało się to zrobić.
Dobra, nie jest źle. Udało nam się jakoś... O, schowajmy się. I walmy tylko do pewniaka. O, widzieliście, właśnie takie drobne spajki się tu zdarzają. O, i okej, mamy w końcu teraz obronę celu, czyli od teraz tak naprawdę zaczyna się cała zabawa. Weźmy od góry, przez górę celujmy. Miejmy nadzieję, że uda nam się obronić ten punkt. No nie, kurde. O Boże, niedobrze, idą, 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 idą. Kurde, udało mu się wejść. O Boże, kolega, jaki ty brzydki. What the fuck? Dobra, nie ogarnąłem, co się do końca stało. A. Pepesza. Dobra. Dobra. Przeładujmy wszystko, co mamy. <clears throat> Bo jednak musimy... Musimy mieć jak najwięcej amunicji przy sobie. Na bieżąco. Dobra. I wygląda na to, że po raz pierwszy misja przejdzie nam gładko. <clears throat> No, chyba się uda. Jeżeli Niemcy nic nie odwalą. Jeżeli Niemcy nic nie odwalą, a nasi się nie poddadzą, to się uda. I będę po prostu w ciężkim szoku, że to uda. Szczególnie po tym, jak ostatnio gra robiła mi problemy. Dobra. A. Karabinek. Karabin. Karabin! Kur...
Ponownie rozgromiliśmy wroga.
Jest! Udało się. Udało się. Po, po raz pierwszy odpowiem wam czterdzieści minut chyba, jak próbowałem przejść tą misję na nagraniu. Udało się! Także huu, dzięki wam ludziska za uwagę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!